W najbliższych kilku latach na emeryturę odejdzie prawie 1/3 naszych elektromonterów. Enea Operator potrzebuje ponad 1,5 tysiąca elektromonterów, żeby skutecznie zarządzać siecią, która ma ponad 110 tysięcy kilometrów. Tych ludzi w tej chwili trudno na rynku dostać. Niestety ostatnie lata to był kłopot dla szkolnictwa zawodowego w tym kraju. Stąd właśnie pomysł szukania szkół, które chcą z nami wspólnie tę sytuację zmienić. Znaleźliśmy trzy szkoły. Jedną w Szczecinie, jedną w Poznaniu, jedną w Gorzowie, z którymi w ubiegłym roku nawiązaliśmy współpracę.
Wybrałem tą szkołę, ponieważ odpowiada moim kierunkom, a także usłyszałem, że w Enei będą poszukiwać w przyszłości pracowników.
Energetyka jest zawodem z przyszłością, energetyka zawsze jest potrzebna. Bez prądu nie będziemy mogli żyć tak naprawdę w dzisiejszych czasach.
Dobrze jest mieć coś dodatkowego poza samą maturą, którą można zdać i jesteś krok do przodu nad licealistami.
Pierwsza rzecz, która przyciąga, to logo firmy na stronie internetowej szkoły, ponieważ młodzi ludzie doskonale wiedzą, co się za tym kryje.
Dofinansujemy budowę, rozbudowę i wyposażenie pracowni technicznych. Dla młodzieży proponujemy praktyki zawodowe, praktyki rzeczywiste, które pokazują, czym ta praca jest, po to, żeby ta młodzież widziała, jak ta praca będzie działała w przyszłości, że jest to ciekawa firma i warto się z nią wiązać na kolejne lata.
Skoro już reaktywujemy zawód, to należałoby uczyć nowocześnie i profesjonalnie. I rzeczywiście powstała nowa pracownia. Owszem, ona funkcjonuje dopiero od kilku miesięcy. Została urządzona od niemalże początku, czyli założenie chociażby instalacji, kupienie stołów, tak? To wszystko mamy dzięki współpracy z Eneą Operatorem.
Znacznie łatwiej się utrwala materiał poprzez praktykę niż ucząc tylko teoretycznie.
Mamy nadzieję, że Enea Operator będzie taką firmą, która przez lata będzie z nami współpracować i że dzięki niej, tak, będziemy mogli kształcić kolejne pokolenia.